Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie panny. Horoskop na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co pannom przyniesie marzec? Główna energia dla panny. Bocianki. A, przepiękna karta. Przepiękna. No tutaj tak, no przede wszystkim jeśli chodzi o związki, to mogą pojawić się dzieci. <coughs> Ogólnie rzecz biorąc, nowe, nowy członek rodziny, nowe dziecko w rodzinie. To jest wicie gniazda, czyli zakup mieszkania, domu, przeprowadzka, urządzanie, meblowanie. Jeśli chodzi o pracę, nowa praca, znajdowanie swojego miejsca w nowej pracy, poznanie partnerki, poznanie partnera, podróże. Przepiękna karta dla osób spod znaku panny. A zobaczymy teraz, jak te wszystkie cudowności opisze dokładniej tarot. Okej. Dziesiątka denarów, karta rodziny. Co pomaga lub przeszkadza? Piątka kielichów. Baza, królowa buław. Podstawa, do czego zmierzamy? Czwórka. Mówiłam, że wicie gniazda, czwórka denarów, do tego zmierzacie. Do przeszłości mag. W przyszłości rycerz kielichów. As mieczy. Karta kochanków, czemu mnie nie dziwi, że tu się pojawiła? Paź kielichów. Rada dla Was. Król denarów. No, droga panno. Hm. Czas się ustatkować, powiedziałabym. Tak, rada dla Was, król denarów. Kim jest król denarów? Partnerem, osobą stabilną, osobą, która gromadzi dobra materialne dla dobra swojego przede wszystkim, no ale i dla dobra swojej rodziny. I taka jest karta rada. Dlatego powiedziałam, czas się ustatkować. No a co zrobić, żeby się ustatkować? No przede wszystkim skupić się na tym, kogo się ma, co się ma, a nie ciągle żałować tych wszystkich byłych, którzy odeszli w siną dal, bo to ewidentnie Wam przeszkadza. Czyli ja, ja bym powiedziała, że tu jest właśnie takie Coś takiego, że... Ale też jeszcze jedna myśl. Chcecie się ustatkować, macie partnerkę, partnera do ustatkowania się, natomiast z otoczenia to jest tak, jak sam pies nie zje i drugiemu nie da. Nagle w marcu e, ktoś Wam zaczyna rzucać kłody pod nogi z tych właśnie byłych, byłych. Bo doszły słuchy wiadomości, jak to panna zamierza się ustatkować, być może wyjść za mąż albo ożenić i zaczyna się ta zazdrość, prawda? I w tym momencie tutaj ktoś ma żal i ten żal zaczyna wylewać. Jak to e, panna mnie porzuciła, zostawiła, a teraz panna sobie układa życie i jest ta, tej pannie tak dobrze? O nie, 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 tutaj to trzeba by coś tutaj wyknuć, prawda? Jakąś świnię podłożyć, no bo, no bo przecież ktoś nie może mieć e, e, lepiej niż ja, no więc trzeba pannie coś tutaj nawywijać, tak? Więc taka myśl do głowy też mi przyszła. E, panna na skutek właśnie takiego działania, może podkopywania, będzie chciała pokazać, że się odcina od tej przeszłości, odcina się od tej osoby, bo chce być panna postrzegana właśnie jako ta osoba stabilna, gotowa do tworzenia zdrowej, porządnej, normalnej, stabilnej relacji. No, żeby tak było, no to jeszcze panna powinna zrobić jeden krok, a mianowicie no, zdeklarować się komuś, chcę być z tobą, chcę z tobą zamieszkać. Tu jeszcze takie jakby powiedziałabym są wpływy tej królowej buław, czyli panna jeszcze może się opierać na takiej energii typowo y, romansowej, nie? No jeszcze tak, ale, ale dążenie ogólnie, kierunek to jest czwórka buław. Azyl, wspólne zamieszkanie, wspólny dom, miejsce, właśnie to gniazdo, o którym pięknie opowiedziały bociany. Znaj- znalezienie sobie kogoś do pary i uwicie wspólnego gniazda, odcięcie się od przeszłości, zdeklarowanie, opisanie swoich uczuć, prawda? Deklaracja. Chcesz ze mną mieszkać? Nie chcesz? To tyle. Uprzedzenie jeszcze, tu jest też ważne, żeby panna była szczera i uprzedziła potencjalną kandydatkę lub kandydata o możliwości knucia przez byłych byłych. To jest też ważne. Tu należy zachować stabilność, odporność.
I działać wespół, w zespół z tą nową osobą, będąc do bólu szczerym, otwartym. Nie ukrywać niczego, bo to ukrywanie może wyjść Wam na niekorzyść. Możecie być <clears throat> posądzeni, drogie panny, posądzone, drogie panny, o to, że nie dotrzymujecie obietnic, prawda? Więc jakby wszelakiego typu opóźnienia, żeby uniknąć tego posądzenia, ale ty przecież nie dotrzymujesz, obiecałeś, obiecałaś. No i co? Więc żeby uniknąć tego posądzenia, bo ktoś nie zna przyczyn, dlaczego takie opóźnienie istnieje, bo, bo zostało obiecane, to trzeba by wyjaśnić wszystko krok po kroku i szczerze opowiedzieć o swoich uczuciach. A wyzwaniem dla Was, proszę, bo jeszcze tu przykryta karta dziesiątka denarów. To jest karta tworzenia rodu, rodziny, miejsca, siedliska. Tak jak bocian wije gniazdo, tak dziesiątka denarów jest bardzo gniazdowo bociania. To jest początek miejsca, z którego będzie się wywozić wasza rodzina, wasz ród. I, i jest to jak najbardziej stabilne. Ok, to było bardzo związkowo, natomiast ja bym powiedziała jeszcze tak, że w sprawach takich finansowych to, drogie panny, nie miejcie skrupułów. Nie miejcie skrupułów, nie dajcie sobie grać jakby tutaj na emocjach, bo może być tak, że ktoś prowadzi firmę i to dużą i macie na przykład no, mało wydajnego pracownika, tak? No a jednocześnie szkoda Wam, bo, bo biedny, bo mieszka gdzieś tam. No ja no, nie zachęcam tutaj do, do jakichś działań takich dziwnych, no ale po prostu w pewnym momencie może się przebrać miarka. I, i zauważycie, że to, to nie do końca prawda jest, że ta osoba jest taka biedna i w ogóle sto nieszczęść na nią spadło. A jest jakby mało produktywna, mało wydajna w pracy i ciągle coś, i ciągle coś, nie? Więc macie dwa wyjścia. Albo powierzyć tej osobie mniej znaczące zadania, no albo generalnie rozstać się i to bez żalu. Bo ten żal, właśnie te emocje, tu bym powiedziała, ten żal, emocje, być może jesteście bardzo empatycznymi szefami, ale jednak rada jest taka, no bądź konsekwentnym szefem, szefową. Daj komuś owszem propozycję, jeśli ją przyjmie, okej, jeżeli nie, no to bez żalu wtedy powiedz do widzenia, bo ty się narażasz i twoja firma mm, na straty. Ktoś ma wybór.
Ktoś ma wybór, niekoniecznie Wy jesteście jedynym wyborem tej osoby. Ktoś może wybrać coś innego i spadnie jak kot na cztery łapy, więc nie ma co tu sobie obciążać bardzo waszej też e, psychiki, prawda? Że się komuś krzywda stanie. Poradzi sobie ta osoba spokojnie. E, co jeszcze? No, słuchajcie, jeśli macie jakieś ważne rozmowy na tematy finansowe, majątku rodzinnego, też podziałów domów, e, to będą tematy, to będą tematy marca dla Was. I tu do, musicie dążyć, złożyć jakąś propozycję przy okazji tych właśnie e, e, różnych podziałów, generalnie zadziałać e, w tym kierunku, żeby dom był wasz, mieszkanie, żeby było wasze. To będzie dla Was korzystne rozwiązanie. Dziękuję i życzę udanego marca.